I znowuż chcemy wejść w tę ciszę od dnia nowego, od Wielkiego Piątku, kiedy przyjdziemy do kościoła i nagle zobaczymy, czasem niektórzy odruchowo klękają, ale tabernakulum puste. Nie ma naszego Zbawiciela. Bóg umiera, a ludzie na święta spieszą się. Nie zauważyli, co się stało, jak wiele się zmieniło. Coś wyjątkowego we wnętrzu świątyni. Bóg umiera, a ludzie na święta spieszyli się. Przyjdź w piątek, kiedy będziesz sam może w kościele na chwilę adoracji, kiedy będzie przez żołnierzy biczowany, wyszydzony, nakładając będą na niego płaszcz purpurowy, koronę cierniową, berło z trzciny włożą mu do ręki. Będą się naigrawać, szydzić, prorokuj. Jezus cierpi za moje grzechy, za moje słabości, za moje słabości. Przyjdź na modlitwę albo w domu się zatrzymaj w godzinie Jego przybicia do krzyża, w południe. Stań z Maryją, ze świętym Janem pod krzyżem. Bądź wierny Jezusowi. Niech ta chwila będzie wielka i ważna i potrzebna w moim życiu. A wieczorem Kościół nas zaprasza na liturgię. Znowuż zupełnie inną, bez mszy świętej, bo Jezus złożył ofiarę w sposób krwawy ten dzień, który nazywamy Wielkim Piątkiem, na krzyżu. Przelał swoją krew jako baranek, aby ocalić mnie od śmierci wiecznej. Wejście w ciszy, w milczeniu, kapłan z posługującymi, krzyżem na posadzce przed opustoszałym ołtarzem. Nie rozpoczyna jak zwykle w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, tylko wzywa, módlmy się. Rozpoczyna się modlitwa Kościoła za człowieka, za ludzkość, za świat cały. Bo Chrystus za każdego człowieka oddaje swoje życie. Wsłuchujemy się w Wielki Piątek w Janowy opis męki pańskiej, żeby raz jeszcze uzmysłowić sobie, co ten czas, który przeżywamy, nam daje. Każe nam się pod krzyżem zatrzymać. I znowuż jak w uszach mi brzmią te słowa, a ludzie na święta spieszyli się, a i Bóg umiera. Gdzie powinien być w tym momencie?
Kościół daje nam komunię świętą, żebyśmy nie ustali w tym trwaniu przy Bogu, bo Bóg wchodzi w nas. I pogrzeb Pana Jezusa, złożenie ciała w grobie. I znowuż w ciszy jesteśmy zaproszeni do adoracji Najświętszego Ciała Jezusowego. Nikt nie ma większej miłości nad tym, gdy ktoś życie daje swoje. Jezus oddał za mnie życie. Umarł za mnie Bóg, abym ja mógł żyć.